Zwycięstwo Resovii oceniam jako nowy, nowy układ, ale nie chodzi o to, żeby polegało to tylko na detronizacji Skry i wywalczeniu tytułu, bo to jest oczywiście bardzo ważne. Lepiej dla polskiej siatkówki by się stało i mam nadzieję, że tak właśnie będzie, że mamy po prostu drugą porównywalną siłę, jeśli chodzi o zespół klubowy i kolejne zespoły by tylko dołączały tam do tego grona i w tych kategoriach oceniam, no generalnie można powiedzieć nawet trochę ligę, bo w tym momencie Skra już nie jest takim hegemonem, którym była wyraźnie przez tych 7 sezonów, a w tym momencie Resovia zresztą przed sezonem i Kędzierzyn i Jastrzębski Węgiel też miały składy, które wskazywały, że ta walka w tym roku będzie bardzo interesująca i w sumie tak było, choć może nie do końca, ale zakończyło się jednak zmianą mistrza Polski. Na pewno nie będzie łatwo utrzymać zawodników. No Resovia oczywiście teraz, będąc mistrzem Polski, będąc już zakwalifikując się do Ligi Mistrzów na następny sezon, nie wyobrażam sobie, żeby nie szukała zastępców. Nie chodzi o to, żeby znaleźć identycznego zawodnika, bo będzie bardzo ciężko. Jest dwóch, trzech graczy o takiej charakterystyce na świecie i oni są na pewno już zajęci, także chodzi o znalezienie zawodnika z podobną jakością gry, a wcale nie musi być takim dominatorem, <laughs> jak był Grozer. To może być nawet dobre dla rozwoju zespołu, wcale nie musi być to przeszkodą w rozwijaniu jakości gry tego zespołu. Także tu jestem dobrej myśli, bo wiem, że pan Adam Góral, właściciel Asseco, no, wypowiedział właśnie takie słowa i widać tam dużą rozwagę i widać mniej więcej i słychać, jaki cel i jakie plany towarzyszą Resovii na następny co najmniej sezon.